Witam serdecznie. Zaczynamy pierwszy odcinek kursu arkusza kalkulacyjnego. Dzisiaj przedstawię podstawowe zagadnienia związane z arkuszem kalkulacyjnym. Powiem przede wszystkim, czym ten arkusz kalkulacyjny jest. Arkusz kalkulacyjny jest programem komputerowym, którego przeznaczeniem jest wykonywanie obliczeń matematycznych. Od bardzo podstawowych do bardzo złożonych. Im bardziej zaawansowany arkusz kalkulacyjny, tym te obliczenia mogą być bardziej złożone. Możemy zatem powiedzieć, że arkusz kalkulacyjny stanowi bardzo rozbudowany kalkulator. Zadaniem arkusza kalkulacyjnego jest prezentacja danych. Przede wszystkim są to dane liczbowe. Te dane prezentowane są w postaci tabel. Arkusz kalkulacyjny ma liczne możliwości. Jedną z nich jest automatyczna obróbka danych liczbowych. W arkuszu można również prezentować dane liczbowe za pomocą tabel, wykresów, które można tworzyć i edytować. W arkuszu kalkulacyjnym możemy wykonywać również różnego typu symulacje. Główną cechą każdego arkusza kalkulacyjnego jest to, że posiada on funkcje. Stanowią one najważniejszy element arkusza kalkulacyjnego. Dzięki nim istnieje możliwość automatyzacji przetwarzania danych. Na czym polega ta automatyzacja? Pokażę, kiedy przejdziemy już do pracy nad arkuszem kalkulacyjnym. Bardziej rozbudowane arkusze kalkulacyjne mają makra. Dają one możliwość zapamiętania wielu czynności, jakie należy wykonać pod konkretną nazwą, tak aby później można było te czynności wykonać raz za pomocą jednego polecenia. Arkuszy kalkulacyjnych na rynku jest przynajmniej kilka. Najpopularniejszym z nich jest arkusz kalkulacyjny o nazwie Excel firmy Microsoft. Jest to bardzo zaawansowany arkusz kalkulacyjny, natomiast jego wadą jest to, że jest to program płatny. Pozostałe trzy, które wymieniłam, są częścią całych pakietów biurowych. One są do pobrania za darmo w internecie. Przez dużą część tego kursu nie będzie miało znaczenia, który z tych arkuszy kalkulacyjnych wybierzesz, ponieważ ich funkcjonalność pozostaje taka sama. Zaczynamy zatem naszą pracę w arkuszu kalkulacyjnym. Zapraszam. Na potrzeby tego kursu ja korzystam z programu Excel firmy Microsoft. Po uruchomieniu programu, jak widać, pojawia się taki widok, jaki został przedstawiony tutaj. Mamy tutaj po lewej stronie menu. Nas w tym momencie interesuje strona główna, nowy oraz otwórz. W zakładce strona główna mamy do wyboru albo pusty skoroszyt, albo kilka szablonów, bądź też możemy wybrać ostatnio uruchamiane arkusze kalkulacyjne. W menu nowy mamy również do wyboru pusty skoroszyt oraz dużo większą ilość szablonów. Natomiast w menu otwórz możemy skorzystać tutaj także z wcześniej korzystanych arkuszy kalkulacyjnych lub możemy otworzyć z różnego źródła inny arkusz kalkulacyjny. My sobie otworzymy pusty skoroszyt. Nie ma znaczenia, czy otworzymy go z menu nowy, czy z menu strona główna. Ważną informacją jest to, że podstawową jednostką w arkuszu kalkulacyjnym jest komórka. Każda komórka ma swój adres. Adresem tej komórki jest D osiem, tej B pięć, tej E dziesięć. Pionowy zbiór komórek to jest kolumna. Każda kolumna ma nazwę i tą nazwą jest litera. Jeżeli w pewnym momencie skończy się alfabet, to tak jak widać, kolumny będą podpisywane podwójnymi literami. Każdą kolumnę można zaznaczyć. Można zaznaczyć pojedynczą kolumnę albo kilka kolumn na raz. Żeby zaznaczyć kilka kolumn na raz, to trzeba, trzymając lewy klawisz myszy, przeciągać na te wszystkie kolumny, które chcemy zaznaczyć. Poziomy zbiór komórek to są wiersze. Wiersze z kolei są ponumerowane. Każdy wiersz też można zaznaczyć. Można zaznaczyć pojedynczy wiersz lub na takiej samej zasadzie, jak zaznaczaliśmy kilka kolumn jednocześnie, zaznaczyć kilka wierszy.
To, co tutaj widzimy, czyli zbiór tych wszystkich komórek, to jest jeden arkusz. Jest to miejsce, w którym wprowadzane są dane tekstowe i liczbowe. Jest to również miejsce, w którym można wstawiać i edytować tabele, wykresy. Można tutaj wykonywać różne operacje matematyczne, także przy pomocy wbudowanych w program formuł i funkcji. Jeżeli istnieje potrzeba zaznaczenia całego arkusza, to nie ma potrzeby zaznaczania wszystkich kolumn czy wszystkich wierszy. Wystarczy kliknąć tutaj w to pole, żeby cały arkusz został zaznaczony. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj po uruchomieniu programu w tym miejscu pojawiła mi się taka zakładka o nazwie arkusz. To oznacza, że w tym programie aktualnie jest tylko jeden arkusz uruchomiony. Arkusze można dodawać poprzez naciśnięcie tutaj tego znaku plus. Ja w tym momencie mam uruchomione cztery arkusze. Możemy tutaj zmienić nazwę tego arkusza. Jeżeli szybko klikniemy lewym klawiszem myszy, nazwa arkusz jeden będzie miała szare tło, to wtedy oznacza, że jest to pole aktywne i możemy zmienić nazwę na dowolną. Ja na przykład nazwę to lekcja pierwsza. Oczywiście każdy kolejny arkusz również możemy zmienić. Tutaj, jeżeli klikniemy teraz prawym klawiszem myszy, rozwinie nam się menu takie, jakie widzimy. I co tutaj możemy wybrać? Możemy wybrać na ten moment e, między innymi kolor. Ja na przykład wybiorę sobie pomarańczowy. I tutaj delikatnie jest widoczne, że ten pomarańczowy jest zrobiony. W momencie, kiedy ja się przełączyłam pomiędzy arkuszami, to ten kolor był, został bardziej uwidoczniony. To samo możemy sobie zrobić z pozostałymi arkuszami. Czyli proszę zwrócić uwagę, jeżeli dany arkusz jest aktywny, to ten kolor troszkę się zmienia. Na ten moment nie będziemy sobie omawiać pozostałych opcji, które znajdują się w tym miejscu, jeżeli klikniemy na nazwę arkusza prawym klawiszem myszy. Tutaj jeszcze jedyną rzeczą, jaka może nas interesować, to jest zmiana nazwy i usunięcie całego arkusza, jeżeli będzie to konieczne.
Tak naprawdę my w jednym programie w tym przypadku mamy teraz cztery arkusze. Wszystkie one razem tworzą cały skoroszyt. Skoroszyt jest to cały plik arkusza kalkulacyjnego, niezależnie od tego, ile arkuszy tutaj będziemy mieli. Istnieje możliwość współpracy poza tymi arkuszami w ramach jednego skoroszytu. Jak to działa, pokażę w jednej z późniejszych lekcji. Jeżeli chodzi o arkusz kalkulacyjny, to tutaj taką istotną, istotnym elementem w arkuszu jest pasek formuły. Tutaj możemy wpisywać różnego typu matematyczne formuły i matematyczne funkcje. Oczywiście możemy je wpisywać także tutaj w poszczególnej komórce, ale istnieje możliwość również wpisania w pasku formuły. Powiedziałam, że arkusz kalkulacyjny służy do tego, aby wykorzystywać różnego typu funkcje matematyczne. Gdzie te funkcje matematyczne można znaleźć? Można je znaleźć tutaj. Po najechaniu myszką wyświetla się komunikat wstaw funkcję. Po naciśnięciu tej opcji pojawia nam się takie okno, jak widać. I mamy tutaj ostatnio używane. Tutaj można sobie podejrzeć, co było ostatnio używane. Jeżeli nie wiemy, gdzie znajduje się jakaś funkcja, to możemy wybrać sobie kategorię wszystkie. Kategorie wszystkie, czyli w kategorii wszystkie znajdują się wszystkie funkcje, jakie są wbudowane akurat w arkusz kalkulacyjny. Jest o tyle prosto, że te wszystkie funkcje ustawione są alfabetycznie. Poza tym mamy funkcje finansowe, daty i godziny, matematyczne, statystyczne, wyszukiwanie adresu, bazy danych, tekstowe, logiczne, informacyjne, inżynierskie, moduł, kategorie zgodności oraz kategorie sieci web. Tutaj sobie zrobimy anuluj, bo na razie niczego nie wybieramy. Arkusz kalkulacyjny, żeby można było na nim pracować, należy uzupełnić. Tak naprawdę arkusz kalkulacyjny, jak już wspomniałam wcześniej, służy do wykonywania różnych obliczeń. Natomiast tekst również można wpisać. Ja bym teraz chciała wpisać dni tygodnia. Oczywiście mogę zrobić to e, z, przy korzystaniu z klawiatury.
Jednak jest to czasochłonne. Możemy, tutaj mi się przekopiowało, ale to nie szkodzi, możemy sobie usunąć. Żeby usunąć niechciany tekst, to należy zaznaczyć komórkę i na klawiaturze wybrać Delete. Jeżeli chcę ręcznie wpisywać, na przykład dni tygodnia, to się okazuje, że jest to czasochłonne. Jeżeli natomiast wpiszę tylko jeden dzień tygodnia i najadę myszką tutaj na ten kwadracik, który znajduje się w prawym dolnym rogu, chwycę lewym klawiszem myszy i przeciągnę, to proszę zwrócić uwagę, że automatycznie arkusz już za mnie to wypełnił. To samo działa, jeżeli będę chciała zrobić to w bok. Wszystko jedno, od którego dnia tygodnia zacznę. To samo będzie działało, jeżeli będę chciała w górę i to samo będzie działało, jeżeli będę chciała w lewą stronę. Widać, że słowo poniedziałek nie mieści się w całej szerokości, wychodzi poza szerokość komórki. Oczywiście tą komórkę można rozszerzyć ręcznie albo automatycznie. Jeżeli ktoś chce automatycznie, to należy najechać pomiędzy jedną a drugą kolumnę. Wtedy kursor zmieni się na taki, jaki tu widzimy i podwójne, szybkie kliknięcie lewym klawiszem myszy spowoduje automatyczne rozszerzenie się kolumny. Ta metoda szybka jest o tyle dobra, że kolumna rozszerzy się o dokładnie tyle, ile jest potrzeba. Bo tutaj ręcznie, no to proszę zwrócić uwagę, że zostało nam przy poniedziałku jeszcze dużo miejsca po prawej stronie, a tutaj jest w sam raz. Metoda szybkiego uzupełniania arkusza treścią działa także dla nazw miesięcy. Pierwsze, pierwszy miesiąc należy sobie wpisać, natomiast resztę mogę już do dołu przesunąć, do góry, w lewo, jak pokazałam przed chwilą, i w prawo. Tutaj oczywiście miesiąc październik się nie mieści i możemy go zmieścić do komórki poprzez rozszerzenie kolumny. Taka sama zasada obowiązuje również wartości liczbowe.
Jeżeli wpiszę jakąś wartość liczbową i przeciągnę do dołu, to ta wartość liczbowa będzie nam się powtarzała. Jeżeli ja chcę, żeby wartości w komórkach były uzupełnione innymi wartościami, tak jak tutaj na przykład rosnąco co jeden, to muszę wpisać dwie pierwsze wartości, zaznaczyć je i dopiero zaznaczone przeciągnąć. Ta różnica wcale nie musi wynosić jeden, ona może wynosić więcej. Na przykład pięć, tak jak tutaj. Wcale nie muszę zaczynać od jedynki, bo mogę zacząć od dziesięciu. Tym razem różnica wynosi dwa. Wartości mogą być również malejące i też nie ma znaczenia, od jakiej wartości zacznę. Też nie ma znaczenia, jaka będzie różnica pomiędzy pierwszym a drugim elementem. To samo jest prawdziwe dla ułamków dziesiętnych. Też można je zrobić rosnąco, można je zrobić również malejąco. Ja tutaj nie przeciągnęłam, zrobiłam, co prawda trochę przez przypadek, inną rzecz, ale dobrze, że ten przypadek się zadział. To pokażę teraz, jak to działa. To tutaj się zadziało. Uzupełniam dwie pierwsze wartości, zaznaczam je i szybko klikam lewym klawiszem myszy tutaj w ten kwadracik, który znajduje się w prawym dolnym rogu. Już arkusz kalkulacyjny resztę sam uzupełni. Ta metoda działa w momencie, kiedy sąsiadująca kolumna jest już uzupełniona. Wtedy będzie to informacja dla arkusza kalkulacyjnego, na której komórce ma zakończyć wypełnianie. Bo jeżeli byśmy chcieli wykonać tą techniką uzupełnienie, na przykład tak jak tutaj, że nie ma ani z tej strony, ani z tej strony odniesienia, to coś takiego się tutaj niestety nie wykona. W tej lekcji to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.